Mamy kolejne narzędzie, dość ciekawe i dość przydatne. Za chwileczkę będzie praktyczny przykład tego, przydatności tego narzędzia, a w tej chwili no, omówimy troszeczkę to narzędzie, czyli natryskiwanie, tak się nazywa to narzędzie. Jeżeli je wybiorę, mam tu oczywiście opcję do ustawienia i no, spróbujmy coś natryskiwać. To działa bardzo podobnie, jeżeli ktoś wie, ma troszeczkę pojęcia, to tak jakby pistolet na sprężone powietrze do lakierowania na przykład samochodu, czy też meble się lakieruje, no obojętnie, różne inne rzeczy, prawda? Można, można malować, lakierować właśnie przy pomocy takiego pistoletu na sprężone powietrze. Bardzo podobnie to działa tutaj. No coś namalujmy. No właśnie, nic nie widać, co się dzieje. Tutaj musi być utworzony odnośnik, czyli jakiś obiekt, który będzie wzorem do tego natryskiwania. Ja tutaj szybciutko taki wydłużony prostokąt utworzę. Musi być zaznaczony i w tym momencie przechodzimy właśnie do narzędzia natryskiwania. No i teraz przeciągam, prawda? Mam pełno takich właśnie prostokątów. Mniejszy, większy, obrócone, bo takie opcje są ustawione w tej chwili. Za chwileczkę o tym będę mówił. kontrol Z, wycofam operację, ale na początek tryby. Pierwszy z nich to jest kopię początkowego zaznaczenia, czyli zaznaczam sobie obiekt, przechodzę do narzędzia i mam właśnie kopię. No dobrze, w ten sposób. Kilka oczywiście. To jest świetna sprawa z tym narzędziem, bo no, ten ostatni uciekł mi troszeczkę, prawda? Taka przerwa tu jest, nie podoba mi się to. Mogę chwycić ten obiekt i go przesunąć. Mogę, chciałbym, żeby te dwa nie były tak samo ustawione, no to mogę go też obrócić. Niech on będzie sobie o ten sposób. I każdy z tych natryskiwanych obiektów jest pojedynczym elementem, kopią tego pierwowzoru i mogę nim manipulować tak, jak mi się podoba. Czyli tą ścieżkę, którą tutaj jakby namalowałem, prawda, przy pomocy tego kształtu, mogę sobie w dowolny sposób poprawiać. Oczywiście zmiana kolorystyki dla jednego obiektu, dla wielu, to jest sprawa oczywista. Usunę tą skopiowane elementy. Teraz jest klonowanie. O klonowaniu była mowa, wiadomo, że klony przejmują opcje, jakby zachowują się tak jak oryginał, czyli natryskuję sobie troszeczkę, namaluję tych prostokątów. One dalej są. Mogę je przesuwać, mogę je obracać, ale jak widać już kolorystyka niestety tylko oryginał. Zmieniam oryginał na przykład na czerwony. Klony też zmieniają swój kolor. Oczywiście wszystkie opcje związane z klonami, czyli rozłączenie ich, usunięcie ich połączenia z oryginałem i tak dalej, to wszystko funkcjonuje. Usunę to. Kolejna tutaj opcja to jest natryskuj obiekty w pojedynczej, pojedynczej, przepraszam, ścieżce. No i popatrzmy, jak to będzie wyglądało teraz.
I proszę bardzo, razem z oryginałem mamy jedną, jakby jeden obiekt, to jest jedna ścieżka. Tutaj mamy dwa obiekty typu ścieżka, czyli mogę je rozgrupować. Nie, one są cały czas ścieżka, siedemdziesiąt trzy węzły w tym momencie. No i tutaj mogę, co jedynie mogę zrobić, wybrać oczywiście narzędzie edycja węzłów i jak widać elementy, które zachodzą na siebie, tworzą jedną ścieżkę, prawda? Tu jest przerwa między elementami, to w narożnikach są węzły i jest to połączone jakby no z tym oryginałem. Jedna ścieżka. To oczywiście można modyfikować jako ścieżkę. Dobrze, tutaj w tym przypadku wycofam operację. Ok, teraz kilka opcji. Mamy tutaj do ustawienia szerokość, prawda? To jest, jak widać, ten kursor jakby jest taki duży lub tutaj mniejszy. Liczba obiektów, prawda? Może być ich bardzo dużo. O, tutaj nawet program Inkscape <laughs> zaczął mi się zacinać, bo naprawdę bardzo dużo tych obiektów tu jest naniesione. Więc powoli trzeba przesuwać kursor. Ja zrobię tutaj taką małą, o, trzy obiekty. Proszę bardzo. Teraz to wygląda, prawda? Lepiej widać po prostu, jak to się dzieje. Powolutku przesuwam. Tych obiektów jest dość sporo. Jeżeli będę szybko przesuwał, odstępy będą większe. Teraz szybko przesuwam, prawda? Widać, o, tutaj nawet bardzo duży odstęp. W każdej chwili mogę jeszcze kliknąć, prawda, przesunąć, wypełnić takie odstępy. Dalej, obrót. Jest ustawiony na czterdzieści pięć stopni, czyli jakby każdy kolejny pojawiający się obiekt jest obrócony w stosunku do poprzedniego o czterdzieści pięć stopni. No te dwa akurat nie, ale kolejne już widać, że jest to troszeczkę zmienia się. Popatrzmy, ustawimy siedemdziesiąt sześć. Taki chaos po prostu powstaje. Oczywiście możemy to ustawić na zero i prostokąty układają się, prawda? Widać dokładnie poziomo. Jeżeli bym ustawił na OK, usunę, zrobimy zero. Teraz tak, skala. Popatrzmy, o co tutaj chodzi. Na razie ustalę zero. Wszystkie są prostokąty równe. Dokładnie, o, może kliknę raz. Dokładnie jak oryginał, prawda? Jeżeli ustalę tą skalę na przykład na maksymalnie sto, no to będą pojawiały się różne, prawda? Duży, mały, większy od oryginału, o wiele, o, tutaj jest bardzo malutki się pojawił. Też chaos, totalnie losowo wybrane wielkości. No właśnie, i mniejsze, i większe. Dobrze, usunę. Skalę też zrobię zero. I teraz rozproszenie, czyli odsunięcie od siebie tych elementów. Jeżeli mam jeden, no to prawda, blisko siebie dosyć te elementy się pojawiają. Jeżeli rozproszenie ustawię na sto, o właśnie, u góry, na dole, z boku gdzieś, tam, prawda, różnie też, też losowo, ale już nie tak blisko siebie, troszeczkę rozrzucone są.
Cofam tę operację. No i tu jeszcze mamy skupienie. Ustawimy na sto, to też, prawda, rozrzucone są te elementy, a jeżeli skupienie ustawimy na zero, to też w miarę blisko siebie pojawiają się te elementy. Tu jakby, nie wiem, działają podobnie te dwa narzędzia, nie widzę specjalnej różnicy, no ale, ale są. Wobec tego można z nich korzystać. No dobrze, to co powiedziałem, bardziej praktyczny przykład. Usunę te elementy. Przejdę do otwartej, otwartej innej pracy graficznej. No pamiętacie, prawda? Tworzyłem te gwiazdki pojedynczo. Teraz zrobię je. Tutaj tylko utworzę mniej więcej podobnej wielkości, podobnej wielkości utworzę tutaj obiekt. Kontur wyrzucimy, wypełnienie zrobię taki podobny ciemny niebieski kolor. Patrzmy. Nie będę robił tego tła dokładnie. Chodzi o pokazanie, jak użyć sobie teraz tego narzędzia, aby takie gwiazdki bardzo szybko i bardzo prosty sposób utworzymy jedną, a poprzez użycie narzędzia natryskiwanie będę ich za chwileczkę miał sporo. Dobrze, tu przejdę jeszcze do tej pracy graficznej, rozgrupuję ją i skopiuję sobie taką jedną gwiazdkę. Kopiuj i tu ustawię kursor. Ups, źle zrobiłem. O, skopiowałem całość, oczywiście jedną gwiazdkę trzeba zaznaczyć. Kopiuj, wklej, świetnie. Dalej troszeczkę widok. Gdybym niczego nie zepsuł, to zgrupuję teraz i odsunę na bok, żeby mi nie przeszkadzało. No i mam moje tło, prawda? Usunę sobie, postawię tę gwiazdkę tutaj w narożniku, wybiorę teraz narzędzie właśnie natryskiwanie, szerokość, zobaczmy, oczywiście musi być zaznaczony obiekt, liczba siedemdziesiąt to może troszeczkę za dużo, ustawimy na sześć, szerokość nie klony, tylko pojedyncze kopie, rozproszenie będzie maksymalnie, ustawimy na pięćdziesiąt, skalę też ustawimy maksymalnie, obrót na dwadzieścia siedem, no popatrzmy. No i proszę bardzo. Prawda? Jednym właściwie pociągnięciem mam utworzone y, fajne gwiazdki. Za duże troszeczkę są. No dobrze, wycofam operację. Ok, no to jeszcze raz. Gwiazdka za duże, czyli obrót zostawimy, skala, rozproszenie zostaje, szerokość, popatrzmy. No właśnie, już teraz wychodzi to lepiej. Oczywiście będzie ich więcej niż bym chciał. No i tak bardzo dość szybko, o, przykładowo, w ten sposób. A tutaj jakiś obiekt, obiekt, który no, miałby być widoczny. No i teraz, jeżeli oczywiście ta na przykład jest za duża, usunę ją. Tu jest zbyt duże skupisko, prawda? Usunę. Tutaj też te dwie są za duże, ta jest za duża, ta za duża, ta za duża. Proszę bardzo. No tu mamy też takie skupisko, to tą jedną przesunę tutaj, to troszeczkę rozsunę.
Tutaj też za duża jest troszeczkę, ta też, to ją zmniejszę. Przesuniemy tutaj. I proszę bardzo. Bardzo szybko można wykonać. Oczywiście tutaj mam ich mniej, ale jak najbardziej można jeszcze pousuwać i tak dalej, i tak dalej. To tak dość szybko robiłem, żeby po prostu pokazać bardziej praktyczne zastosowanie właśnie tego narzędzia. I to, co wcześniej wykonywałem ręcznie, kopiowałem, ręcznie je rozstawiałem, tak teraz, jak widać, gwiazdki są dokładnie takie same, wielkości są podobne, te może są troszeczkę za duże, to jest kwestia ustawień tutaj u góry. I bardzo ładny efekt. Czyli zapraszam do korzystania z tego narzędzia, bo jeżeli tworzymy jakiekolwiek krople deszczu, śnieg, no coś, co wymaga wielu obiektów, utworzenia wielu obiektów, takich samych, które jak widać było i tak możemy modyfikować, usunąć, zmniejszyć, powiększyć, zmienić kolor dla pojedynczego obiektu i tak dalej, i tak dalej. Więc jak najbardziej to narzędzie świetnie spełnia swoją rolę.